LUDZKOŚCI została wypowiedziana wojna. Jest to pierwsza hybrydowa wojna w historii. Wojna o serca i umysły ludzi. Wojna o ludzką świadomość. Stawką jest osiem miliardów istnień. Tak jak mieszkańcy Dolnego Śląska obudzili się po powodzi w nowej rzeczywistości, tak wkrótce obudzą się Polacy, jeżeli nadal będą spać. Witam Państwa w nierzeczywistości Anno Domini dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jesteśmy w trakcie fundamentalnych zmian nie tylko jako naród, lecz jako cała ludzkość. W dwa tysiące dwudziestym roku świat stanął nad przepaścią. Rozpoczęła się operacja socjotechniczna na skalę globalną. Pierwsza pod nóż idzie Europa, Ameryka Północna i Bliski Wschód. Przed nami dedolaryzacja świata, zmiana hegemona, pasmo rewolucji, w wyniku których dojdzie do zmiany całkowitej układu, całkowitego układu sił geopolitycznych na świecie. Jedno jest pewne, nie ma powrotu do świata sprzed dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wydaje się, że Polacy nie rozumieją sytuacji, w której znaleźli się, nie zdają sobie sprawy ze swojego potencjału i z ogromnej roli Polski w zaistniałej sytuacji. Nasuwa się zatem pytanie, jak przetrwać kontrolowany chaos, jak zapewnić ciągłość pokoleń narodu polskiego i jak dotrzeć z tymi informacjami do Polaków. Jeżeli wojna ma charakter duchowy, to rozwiązanie pochodzące ze świata materialnego nie będzie skuteczne. Natura problemu nie ma charakteru politycznego ani finansowego. Natura problemu ma charakter duchowy i tylko rozwiązanie duchowe będzie skuteczne. Nie jest nim tylko demokracja bezpośrednia czy J O W Y. Nie są to rozwiązania natury technologicznej, energetycznej czy żywnościowej. Projekty te można i należy prowadzić równolegle. To nie są rozwiązania, gdyż dotyczą świata trzy D, gdzie można mieć każde z tych rzekomych rozwiązań, a duchowość nie ulegnie zmianie w ujęciu zbiorczym. Każde rozwiązanie pozbawione powrotu do zasad moralnych skazane jest na porażkę w perspektywie długoterminowej. Każde z tych rzekomych rozwiązań może być dziecinną łatwością zniszczone, gdyż ludzkość odeszła od moralnego fundamentu. Większość tak zwanego ruchu antysystemowego tworzy coś zupełnie nowego i zamknięta jest w pułapce rozwiązań krótkoterminowych. Kto w tak zwanym polskim antysystemie mówi o odnowie moralnej i duchowej jako punkcie wyjścia do jakichkolwiek zmian? Kogo w tak zwanym polskim antysystemie można wskazać jako wzorzec moralny? Nawet jeżeli ktoś mówi o tych kwestiach, to gdy zgasną kamery, wraca do swojego amoralnego życia pełnego kłamstwa i obłudy.
To właśnie z tego powodu polski antysystem kręci się wokół swojego ogona i jest tu, gdzie jest w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Moi drodzy, najwyższa pora to zmienić. Rozwiązaniem problemu nowoczesnego niewolnictwa i odzyskania wolności jest właściwe zrozumienie obiektywnej moralności i dostosowanie do niej najpierw swojego zachowania, a następnie zachowania całej populacji. Chodzi tu o porzucenie i zaprzestanie wykonywania zachowań, które są pogwałceniem prawa naturalnego i wyrządzają krzywdę innym. Musimy przejść przez zmianę paradygmatu w naszym systemie wierzeń oraz w naszym życiu mentalnym i duchowym. Wymaga to głębokiej pracy nad sobą. Od czego zacząć? Od zwykłego uśmiechu. Świat jest pełen dobrych ludzi. Jeżeli nie możesz znaleźć żadnego, bądź jednym z nich. Zbiorowa moralność jest ściśle połączona z wolnością. Im większa moralność, tym większa wolność. Tymczasem co widzimy wokół siebie? Establishment tak zwanej trzeciej R P jest zaprzeczeniem jakichkolwiek zasad. Zamiast polskich elit mamy polskojęzyczne łże elity. Zakulisowi architekci tego świata trzymają zasady dla siebie i oferują biegunowo przeciwną dynamikę zasad dla reszty populacji. Poprzez wzorce kulturowe prosto z Hollywood starają się zmusić masy do robienia rzeczy uważanych za grzechy i słabości. To, co uważają w swoich szeregach za najwyższą degenerację, to brak logiki i czysta głupota. Promują brak logiki, brak samodzielnego myślenia oraz niewiedzę. Chcą dla siebie czystej świadomości oraz chcą powstrzymać ludzi przed zrozumieniem. Pragną zamknąć ludzkość w bańce nieświadomości. Ludźmi świadomymi bardzo ciężko manipulować. Tymczasem świadomość to brak strachu. Człowiek świadomy nie czuje lęku. W sieci znajdziecie stary czarno-biały film, w którym przedstawiono scenę z Amschelem Rothschildem na łożu śmierci. Zwraca się w niej do pięciu swoich synów z wytycznymi. Musicie stać murem za bratem. Zawsze będziecie tworzyć jedną rodzinę, jedną firmę, która będzie działać wspólnie. Nikt nie może zawieść. Tymczasem to, co serwują innym, to totalna degrengolada i upadek zasad. Tak więc mają zasady dla siebie i biegunowo przeciwne zasady dla reszty. Ich cywilizacja sakralna stoi w opozycji do cywilizacji łacińskiej, w której zostaliśmy wychowani i która jest niszczona na naszych oczach.
Oni nie chcą, aby ludzie byli mądrzy i dorośli. Ich celem jest utrzymanie ludzkości w dziecięcej naiwności i niechęci do odpowiedzialności za cokolwiek. Chcą, aby ludzie pragnęli bezpieczeństwa ponad wolnością. Promują apatię, ignorancję, tchórzostwo, egoizm i bezczynność. Ludzie mają czekać na rycerza na białym koniu, który ich wybawi. Pamiętajcie, żaden Trump ani żaden Brown. Odpowiedź jest w tobie. Odpowiedź jest zapisana w twoim D N A. Jest to boska cząstka, boskie światło. Tymczasem oni chcą zbudować świat ciemności, mroczny Mordor, globalny obóz koncentracyjny, Prison Planet. Używają do tego celu trzyliterowych agencji oraz ich globalistycznych projektów, jak Agendy dwa tysiące trzydzieści. Chcą oddalić to światło od świata. Opanowali już technologię modyfikacji ludzkiego genomu, którą wykorzystują na skalę masową. Pozdrawiam wszystkich czystokrwistych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jedynym rozwiązaniem na odzyskanie wolności jest rozwiązanie duchowe. Rozwiązanie to tkwi w każdym z nas. Rozwiązanie to jest w tobie. Jest to pierwszy i najtrudniejszy krok. Walka z cieniem, walka ze swoimi słabościami, organiczna praca u podstaw, orka na ugorze. Pracę tę zaczynamy od siebie. Budujemy swoją markę, dbamy o renomę i swoje dobre nazwisko. Musimy wyjść z pułapki swojego ego. Trzeba wyjść poza fundamentalizm religijno-światopoglądowy i stanąć ponad. Łamiąc paradygmaty, opuszczamy swoją strefę komfortu. Owsiakowe róbta co chceta to czysty satanizm. Przemyślcie to. Ludzie muszą stanąć twarzą w twarz z samym sobą. Samobadanie, samoświadomość jest ostateczną odpowiedzią na wszystko. Jeżeli nie znamy siebie, nie znamy niczego. Wszystko sprowadza się do, sprowadza się do koncepcji szacunku do siebie i do innych wokół. Szacunek wyznacza azymut w stronę tego, co Grecy nazywali agape, najwyższa forma miłości. Rewolucja zakończy się, gdy człowiek zobaczy w drugim człowieku swojego brata. Pamiętajcie, wszyscy jesteśmy jedno. Słowo szacunek to po łacinie respekt. Przedrostek re oznacza ponownie, z powrotem, a spectare to spoglądać, patrzeć. Tak więc musimy jeszcze raz spojrzeć w swoje wnętrze, przyjrzeć się jeszcze raz samemu sobie. Odpowiedź jest w tobie. Połączeniem świata duchowego z materialnym jest działanie. Edukujcie się, zdobywajcie wiedzę, słuchajcie podcastów, bądźcie fanatycznie oczytani. Następnie zdobytą wiedzę kolportujcie dalej. Każdy swoim sumptem, tak jak potrafi, zgodnie ze swoimi predyspozycjami i zdolnościami. Jeden będzie odnajdywał się w publicystyce, Inny będzie nagrywał live'y lub przemawiał do publiki. Pamiętajcie, że dobra muzyka łagodzi obyczaje i pozwala jednoczyć się ponad podziałami. Każdy z nas może być żołnierzem na polu wojny informacyjnej. Współczesne technologie i internet to świetne narzędzia. Czemu je nie wykorzystać? Jeżeli twój głos byłby nieistotny, to nie próbowaliby go zagłuszyć przez cenzurę. Hakuj system miłością i prawdą. Tworzą one świat, który nie potrafią kontrolować. Nie oglądajmy się na resztę. Pamiętajcie, że historie zmieniały zawsze aktywne i świadome jednostki. W każdym z nas jest boska cząstka, boskie światło. Pokażmy je reszcie. Prawo przyciągania sprawi, że inni dostrzegą je w ciemności. Warunkiem zero-jedynkowym jest powrót do zasad, obiektywnej moralności i podstaw prawa naturalnego. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.